Konflikty są wszędzie, w pracy, polityce czy podczas wyjścia do Biedronki na zakupy. Dzisiaj poznacie 5 najważniejszych rodzajów, które wykorzystują twórcy. Ja zajmuję się na tym kanale głównie dramatami, ale większość form literackich podlega tym samym strukturom narracyjnym, no i nie ma znaczenia, czy to będzie powieść, scenariusz, czy coś innego. Ale ten odcinek będzie przydatny nie tylko dla pisarzy. Też może wam pomóc, jeśli pracujecie nad rolą jako aktorzy, żeby lepiej zrozumieć sytuację swojej postaci, albo kiedy dostajecie za zadanie przedstawić krótką etiudę z konfliktem. No i też po prostu dla zwykłych widzów będzie fajny, którzy chcą się bardziej zagłębić w strukturę spektaklu, a nawet maturzyści skorzystają, którzy analizują lektury. Pora więc odsłonić kurtynę i zaczynać. Cześć, witajcie, ja nazywam się Grzesiek Orlikowski i oglądacie kanał Bliżej Sceny, gdzie co wtorek zamieszczam nowy odcinek i mówię o różnych rzeczach związanych ze sceną i teatrem. Dlatego jeśli jesteś tu po raz pierwszy, zachęcam Cię do kliknięcia łapki w górę i subskrypcji, bo to dla mnie ogromne wsparcie. Temat konfliktu zacząłem w ostatnim dramaturgicznym odcinku i jeśli nie widzieliście, to polecam. A teraz chciałbym go rozwinąć i tak szybko wyjaśnić Wam, jakie możemy mieć konflikty. No więc jak ktoś mówi konflikt, no to wydaje się, że nie wiem, dwie osoby mogą być ze sobą w konflikcie, albo na przykład państwa toczą ze sobą wojnę. Konflikty sceniczne, konflikty literackie mają jednak znacznie więcej znaczeń. Ogólnie konflikty mogą być zewnętrzne albo wewnętrzne. Wewnętrzny konflikt, najprościej mówiąc, toczy się w głowie bohatera. To jeden z tych momentów, kiedy postanowiliśmy trzymać się diety, no ale od rana chodzi za nami taki ogromny, soczysty kebab i to najlepiej jeszcze bez surówki, ale z frytkami. To są na przykład też te chwile, kiedy Macbeth rozmyśla nad zabiciem króla Duncana, czyli wszystkie te sytuacje, kiedy bohater ma jakieś rozterki, odczuwa różne wątpliwości albo musi przezwyciężyć swoją własną naturę, żeby osiągnąć cel. Najłatwiej taki konflikt pokazać poprzez monolog, ale to dość oklepany sposób. I po co ja te filmy nagrywam? Przecież i tak nikt tego nie ogląda. Lepiej wziąłbym się za normalną robotę, a nie takie pierdoły. Konfliktów zewnętrznych mamy już trochę więcej i takim najbardziej popularnym konfliktem będzie konflikt człowieka z drugim człowiekiem. Czyli po jednej stronie mamy protagonistę, naszego bohatera, a po drugiej antagonistę. Antagonista to przeciwnik głównego bohatera, który właśnie stara się uniemożliwić mu osiągnięcie celu.
Łatwo sobie skojarzyć z wieloma filmami animowanymi albo z komiksami o superbohaterach, ale antagonista nie musi być wcale głównym złym charakterem. Weźmy na przykład nędzników Jean Valjean i Javert. Pierwszy był byłym więźniem, recydywistą, który w pewnym momencie postanowił zmienić swoje życie, zmienił tożsamość i został nawet merem, czyli takim burmistrzem albo prezydentem miasta. A drugi był oficerem policji, obsesyjnie wręcz strzegł prawa, no i przez wiele lat ścigał Valjeana i starał się udowodnić jego prawdziwą tożsamość. Ale czy Javert był czarnym charakterem? No właśnie, w sumie niech to będzie pytanie do was na ten odcinek. Napiszcie w komentarzach, co myślicie. Co? Co chcesz? Nie słyszę. Ale teraz? No teraz nagrywam, pojadę potem. Nie możesz chwilę poczekać? Potem pojadę. Dalej mamy konflikt bohatera z naturą. Brzmi może troszeczkę abstrakcyjnie, ale to bardzo proste. Siły natury mogą być reprezentowane na przykład przez burzę. Więc, tak jak mówiłem, siły natury to mogą być różne burze, wichury, trzęsienia ziemi czy inne kataklizmy, ale też różnego rodzaju mityczne czy nadnaturalne istoty albo bestie. Też teraz pomyśleliście o Wiedźminie? No dobra, no to może jeszcze jakiś przykład. Pamiętacie Odyseusza? Pamiętacie, jakie miał przygody na morzu? Błyskawice, wichury, cyklop, syreny. Naprawdę sporo tego było. Konflikt z technologią. Częściej w literaturze i filmie, rzadziej na scenie. Przyznam się, że teraz na szybko nie przychodzi mi do głowy żaden tytuł. Może wy na coś wpadniecie? Dajcie znać w komentarzach, z chęcią przeczytam. Za to filmy i książki mogę mnożyć. Ja Robot z Willem Smithem albo Czy androidy śnią o elektrycznych owcach Philipa Dicka, czyli popularny Blade Runner. To są właśnie różne sytuacje, gdzie rozwój technologiczny staje się przyczyną problemów, z którymi musi się mierzyć główny bohater. No ale to nie muszą być wcale inteligentne roboty. Równie dobrze może być telefon. I został nam jeszcze jeden, czyli konflikt ze społeczeństwem.
Szanowny Panie Grzegorzu, w związku z powyższym, iż pańskie materiały filmowe reprezentują sobą żenująco niski poziom w aspekcie zarówno merytorycznym, jak i wizualnym, uprzejmie zwracamy się z prośbą o zaprzestanie aktywności na kanale. Podpisano widzowie. Konflikt bohatera ze społeczeństwem ma miejsce, kiedy jednostka występuje przeciw jakiejś grupie. Może to być sytuacja, gdzie jakaś osoba ma inne poglądy albo zachowuje się w jakiś odmienny sposób, który uderza społeczność w ich tradycje czy przekonania. Na przykład astronom, który próbuje przekonać środowisko akademickie, że Ziemia krąży wokół Słońca, kobieta oskarżona o czary przez purytan, albo facet, który śpiewa w podziemiach opery, ale jej właściciele i artyści chcą się go pozbyć, bo jest brzydki. Nie no, tak pół żartem mówię, ale oczywiście chodzi mi teraz o upiora w operze. Wiadomo też, że każdy z tych konfliktów może posiadać różne umotywowanie, różne podłoże, nie wiem, kwestie ideologiczne, pobudki finansowe, mityczna przepowiednia i tak dalej. Też nie jest tak, że bohater wpada tylko w jeden konflikt. Jasne, jeden może być wiodący, ale tych konfliktów zazwyczaj będzie sporo i dobry scenarzysta płynnie przechodzi z jednego do drugiego i łączy je ze sobą. Więc ćwiczcie, ćwiczcie i jeszcze raz ćwiczcie. Dzięki serdeczne za obejrzenie. Mam nadzieję, że się podobało. Jeśli tak, no to bardzo Cię proszę, daj łapkę w górę i subskrypcję. Śmiało zostaw też komentarz. Wtedy wiem, że to, co mówię, nie rozpływa się w powietrzu, tylko trafia do kogoś. No i widzimy się za tydzień. Do zobaczenia, może już tym razem na scenie. Kliknął czy nie kliknął? A może nie robić tego ekranu na końcu? I tak nikt już tego nie ogląda. Z drugiej strony, jeśli ktoś miałby kliknąć, no to może warto. No sam nie wiem.